Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Zimna wojna trwa w najlepsze. I w tych niepewnych czasach Ziemię nawiedzają kosmici. I nie po to, żeby jakąś kapkawkę wypić czy trawkę zajarać. Oni przylecieli się napalać i to ostro. W odpowiedzi na zagrożenie O N Z zakłada projekt UNEXCOM. Czeka nas ciężka kampania z wszelkimi atrakcjami, jakie X COM ma do zaoferowania. Strzały znikąd, zerowa celność, wężoludy, krysalidy, kosmici, którzy nie umierają, jak ich napalasz, ogień reakcyjny, opętywanie, chlebuś. No więc będziemy grali w X COMa. My, w sensie, że ja będę klikać w klawiaturę, a wy będziecie głosować, bo ważne strategiczne decyzje będziemy podejmować wspólnie. Oraz będziecie nadawać imiona naszym żołdakom, bo X COMa lepiej się ogląda, jak ma się komu kibicować. Żeby wziąć w tym udział, przede wszystkim musisz tu być. W sobotę, dwudziestego pierwszego czerwca, o osiemnastej, na Twitchu lub YouTubie. A linki to tam musisz w bio kliknąć, bo nie znam na pamięć.